Powietrze drży, czy ja nie potrafię powstrzymać łez? Zapomniałam już, co to wzruszenie. Czas mija tak szybko, czy tylko mnie wciąż przybywa lat? Zapomniałam już, co to oczekiwanie. Brakuje wody, czy ja mam tak wyschnięte usta? Zapomniałam już, co to pragnienie. Nie potrzeba mi chleba, jeszcze nie stał się cud. Zapomniałam już, co to głód. Nie myślę, czy marzenia umknęły wraz z wiatrem? Zapomniałam już, co to zamyślenie. Nie ma tu nikogo. Czy brakuje mi ciebie? Zapomniałam już, co to miłość.